Chyba nie wierzysz, że on może tak szybko pobiec, co?
Wierzę, że wszystko jest możliwe, a za kilka minut może i ty uwierzysz.
No i jak strój?
Trochę ciśnie.
Pobiegniesz tak szybko, że nikt nie zauważy. Widzisz, myślałeś, że świat wkoło zwalnia, ale nie zwalniał. To ty poruszałeś się tak szybko, że widziałeś, jak cała reszta stoi. Dr Wells będzie mierzył przepływ energii, a Caitlin funkcje życiowe.
A ty co robisz?
Tworzę zabawki, stary. Obczaj. To dwubiegunowy zestaw Bluetooth z kamerą, zaprojektowany, by wytrzymać dźwięki wybuchów lub, w twoim przypadku, potencjalne uderzenia soniczne. Co byłoby super.
Co?
Nic. Tylko nie widzę, żebyś się uśmiechała.
Moja obiecująca kariera legła w gruzach. Mój szef stracił czucie w nogach, a eksplozja, która wpędziła cię w śpiączkę, zabiła mi narzeczonego. Emocje, które okazuje, wydają się właściwe.
Panie Allen, choć nie mogę się doczekać pełnej prezentacji pańskich umiejętności, zalecam ostrożność.
Tak.
Przekroczył prędkość 320 km na godzinę.
To niemożliwe. Widać miałeś złamanie przedramienia.
Miałem?
Zrosło się. W 3 godziny.
Jak to jest niby możliwe?
Nie wiemy. Jeszcze.
Musisz popracować nad hamowaniem.
Co tam się stało, co? Bardzo dobrze ci szło i nagle się rozkojarzyłeś.
Coś mi się przypomniało. Jak byłem mały, zamordowano mi mamę.
Było późno. Obudził mnie hałas. Ja zszedłem na dół i zobaczyłem. Coś jak piorun kulisty, a w środku niego był człowiek. On zabił moją mamę. Aresztowali tatę. Nadal siedzi w Iron Heights za jej zabójstwo. Wszyscy, policja, psycholog, powtarzali mi, że to, co widziałem, było niemożliwe. A co jeśli ten, kto zabił moją mamę, był taki jak ja?
Myślę, że mogę szczerze powiedzieć, że jesteś wyjątkowy.